Oczywiście każde zwycięstwo myślę, że buduje i zarówno te przekonujące, jak i te gdzieś po, po męczarniach, po ciężkiej walce, to wszystko wpływa na, wpływa na plus dla drużyny, buduje pewność siebie każdego z nas indywidualnie, buduje pewność siebie jako nas jako zespołu i, i polepsza gdzieś tam atmosferę w szatni. No oczywiście analizujemy każde, każde spotkanie, zarówno nasze, jak i naszych przeciwników, natomiast ciężko troszkę będzie porównać mecz z Piotrkowem nasz, a do, do meczu, który nas czeka z Kielcami, bo to totalnie inna półka, to zespół, który będzie, który walczy o awans do Final Four Ligi Mistrzów i to i każdego sezonu jakby to jest ich, ich, ich cel, więc przeciwnik, tak jak mówię, z totalnie innej półki, ciężko takie spotkania będzie jakoś tam porównać. Na pewno będziemy musieli zagrać bardzo cierpliwie i, i wystrzec, ustrzec się wszystkich takich prostych błędów, bo, bo to będzie, to będzie pewna kontra i, i, i zapewne bramka. <laughs> Za dużo chyba by wymieniać <laughs> w takiej drużynie, na kogo trzeba zwrócić uwagę. Naprawdę ciężko od, od skrzydłowych po, po środkowych pewnie mógłbym wymieniać. E, musimy się skupić gdzieś tam na ich po prostu na, na, na współpracy z każdych, każdej z połówek z, z obrotowym, na współpracy Igora Karacicia z, z obrotowym i e, mówię, no ciężko tutaj będzie jednego zawodnika wymienić. No oczywiście na razie mamy za sobą e, tylko jeden jako, jako gospodarz przy pełnych trybunach i, i, i przy, na nowej hali, jak, jak wspomnieliśmy. No ale to na pewno bardzo fajne przeżycie i, i to gdzieś buduje i, i niesie e, taki doping przez sześćdziesiąt minut, także mam nadzieję, że, że tak będzie w tym przyszłym meczu i w każdym następnym, że, że hala będzie się wypełniała i będzie po prostu naszym, naszym ósmym zawodnikiem.
Że tylko trenujemy, można powiedzieć, od dwóch tygodni. A co do, co do naszych poprzednich meczy, to na pewno y, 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 były momenty w tych meczach z Berlinem, gdzie naprawdę graliśmy bardzo dobrze, zwłaszcza w pierwszej połowie i, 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 i fragmentami w drugiej, w jednym, a także w drugim meczu pokazywaliśmy, że możemy. Ale to jest chyba właśnie ta praca, nad, nad którą musimy my y, y, skupić się najbardziej, czyli żeby ta wysoka nasza, ten wysoki poziom naszej gry był przez sześćdziesiąt minut, a nie tylko trzydzieści lub czterdzieści minut. Takie drużynie jak Kielce to trzeba patrzeć na każdą pozycję, tak? I nie tylko pojedynczo, ale może powiedzieć obojętnie, kto wejdzie na pozycję, <clears throat> robi bardzo wielkie y, zagrożenie. Mają dwóch albo nawet czasami trzech zawodników na jedną pozycję, którzy mogą zrobić różnicę, więc nie ma tutaj jednego, dwóch zawodników, na których trzeba się skupić. Po prostu cała drużyna jest bardzo mocna, a my, żeby wygrać, musimy ich wszystkich powstrzymać, a nie dwóch, trzech. W meczu z Piotrkowem była wręcz atmosfera super, taką jakby sobie chyba każdy klub w Superlidze życzył. Kibice to pisali, na pewno dopiszą teraz również w meczu z Kielcami, bo wiadomo, przyjeżdża nie byle kto. Gramy u siebie, tak jak powiedziałem, będziemy szukać swojej szansy, my możemy, oni muszą.